Hej, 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 z tej strony Matcraft. Widzimy się w kolejnym odcinku na skraju podróży. Od razu chciałem przeprosić, yy, dlatego że odcinek nie nagrał się zbytnio tak jak chciałem, bo próbowałem użyć, no, tym razem właśnie nie O B S-a, tylko takiego specjalnego moda na Minecrafta, na którym mogę nagrywać prosto z gry. Chciałem spróbować, jak to wygląda, dlatego postanowiłem właśnie nie nagrywać O B S-em. A niestety okazało się, że nie, nie wiem, czy to po prostu ja coś źle robię, albo coś nie, nie rozumiem, ale mogę nagrywać tylko po prostu trzydzieści minut, a potem jakby mi się potem blokuje jakby renderowanie tego. Więc no cóż, teraz wam pokażę właśnie, co jakby się nagrało. I, co, i teraz też opowiem o tym, jakie właśnie robiłem. W skrócie, e, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, chciałem właśnie przy pomocy tego moda zrobić takie pokazanie, no, jakie ja właśnie robię z tym terenem. Jak go wygładzam, jak go sprzątam i potem robię takie te półki skalne. Więc ty macie pierwszą część, bo druga właśnie się nie nagrała. Co jeszcze chciałem takiego powiedzieć? Otóż e, będę, jeśli ktoś wie, jak lepiej używać tego moda, no to możecie mi powiedzieć. Też e, te, ten klip tutaj jest, no to e, powiedzmy tak, nie zwracajcie aż tak bardzo na niego uwagi, bo jak mówię, to się uczę dopiero z niego korzystać. To jest mój pierwszy raz, będę się właśnie wiele rzeczy się nauczyć, ale no cóż. Jak na pierwszy raz, to przynajmniej mi się wydaje, że to nie jest złe. Co wy sądzicie, możecie mi powiedzieć. I tego moda będę dalej używać, ale o wiele mniejszym stopniu. Bardziej na przykład będę coś budować, to jest właśnie zrobić taki timelapse mały, a na przykład właśnie pokazanie to z daleka jakiejś sytuacji. Ale i tak, będę raczej dalej nagrywać z O B S-a. Właśnie tak jak widzicie, to e, musiałem najpierw wziąć, e, posprzątać tam te kwiatki, niszczyć wszystkie te, e, trawę całą. A tych kwiatków było tak dużo, że zapełniłem dwie podwójne skrzynie, więc trochę tego jest. Potem wykorzystam do innych budowli, ale to potem. Potem musiałem wszystko jakby wygładzić. E, I zawsze jak gdy wygładzam, to ja biorę i wygładzam takie, no, po prostu biorę sobie jakiś taki poziom i wygładzam e, wszystko, co jest jeden i dwa bloki wyżej. Po prostu wygładzam cały taki teren, a resztę, a resztę zostawiam. Potem muszę to wszystko jakby do innego poziomu wyrównać, ale no, tak jak mówiłem, to niestety się nie nagrało. O, a tutaj macie e, przewitkę z tego, jak to teraz wygląda. Potem jak, no, może tego to jeszcze nie skończyłem, ale zrobiłem tam dużą część. Właśnie tutaj wszystko takie są właśnie półki skalne. Dzięki czemu moja mm, baza, chciał, nie wiem, chciał, nie wiem czemu chciałem powiedzieć wyspa, już powoli dochodzi do końca. Znaczy no, e, jeśli chodzi o teren, bo jeszcze muszę zbudować parę rzeczy. E, znaczy tutaj nie było tego widać, ale zrobiłem sobie tego takie e, małe schodki albo takie przejścia pomiędzy innymi półkami skalnymi a drugimi, bo to było dość dużym dla mnie problemem, że było ciężko się przemieszczać między tymi półki, półkami skalnymi.
Ale będą jeszcze zrobić takie, wiesz, takie pełne przejścia z kamienia i drewna i też magazyn, swój dom w końcu zrobić i jeszcze parę innych rzeczy, więc jeszcze chwilę tutaj pozostaniemy. Ale cóż, potem trzeba będzie wyruszyć kolejną podróż. Um, a to był taki krótszy, krótszy odcinek, no bo jak mówiłem, to się nie nagrało. Pokazuję wam całość, ale nie mogę niestety. Um, a, i w ogóle to e, chciałem tak powiedzieć, że w Undertale'u już powoli mi się wydaje, że kończę tą serię, więc chciałbym tak powiedzieć, że za niedługo, jak się no, ten Undertale skończy, będzie nowa seria, więc wszystkich zapraszam. No i cóż, na razie, cześć i pa, do następnego, hej!